Hej, hej, siemanko, Luminous Night działa już pełną parą i jesteśmy w trakcie zdobywania początkowych rank nowego sezonu, ale myślę, że warto zerknąć, co tak naprawdę zmieniło się w grze wraz z wejściem nowego sezonu. Lecimy! Zacznę od tego, że oprawa wizualna, tryb nocny i motyw luminescencji zrobił na mnie wrażenie. Na premierowym live'ie mogliśmy przetestować całą nową zawartość Towera i nawet udało się go przejść bez szwanku. Zapomniałem, po prostu przelecieliśmy przez nich jak przez masło. O, uwaga, kolejny sekret. O, odblokowaliśmy. Niestety tak wielce zapowiadany mini-boss w postaci płomienia, czyli Wildfire, okazuje się, że jest prostszy i łatwiejszy do ubicia niż Enderman. Co to za patyczek? Podczas całej wspinaczki cały czas miałem z tyłu głowy informację wprost od twórców, że możemy się spodziewać kłopotliwych łamigłówek i wiecie co? Nic takiego nie miało miejsca. Tu jest przycisk jakiś. Aha. No, niesamowita zagadka. No nie wpadłbym na to, serio. Może ten temat producent zostawia na później, ale cóż, w przypadku Minecraft Dungeons doceniam każdy, choć niewielki dodatkowy content i nową zawartość. A właśnie, co do zawartości drugiego sezonu, czyli przede wszystkim 45 nagród kosmetycznych plus te z Adventure Passa, które sprawdzaliśmy na poprzednim streamie i mam już kilka swoich ulubionych. Na pewno są to wszystkie peleryny. Dodatkowo pojawiły się całkowicie odmienione cotygodniowe wyzwania oraz system powiadomień w momencie, którym udaje nam się wykonać dane wyzwanie. Oczywiście cotygodniowe wyzwanie, pojawi się odpowiedni komunikat na ekranie, gdzieś tam w prawym górnym rogu wyskakuje właśnie taki fajny baner. To akurat jest przydatne. Ale żeby nie było tak perfekcyjnie, to muszę zwrócić uwagę na nasz nowy skarbiec, który też otrzymaliśmy w tym sezonie. Niby wszystko fajnie, mamy 300 kolejnych slotów, ale znowu brakuje mi odpowiednich przycisków i możliwości, aby te wszystkie rzeczy w końcu uporządkować. Bardzo fajną rzeczą, której jeszcze nie mieliśmy w Towerze, a została zapowiedziana, tutaj macie screeny, jest wodny biom, którego możemy się spodziewać już niebawem, bo do zmiany układu wieży zostało kilkanaście dni. Możliwe, że znów pojawią się mini-bossy w postaci utopca, a nawet sam Ancient Guardian. Jak myślicie? Dobra, więc przejdźmy teraz do najważniejszych zmian w tym patchu. Jeśli chodzi o wieżę, eksploruj wieżę tak jak nigdy wcześniej jej nie widziałeś, z podłogami, czyli oczywiście z piętrami, na których znajdują się nowe biomy. Tutaj też pewnie twórcy zwracają uwagę na to, że może się pojawić właśnie ten Hidden Deeps w niektórych piętrach, na co czekamy oczywiście. Skomplikowane łamigłówki, jeszcze raz powtarzam, skomplikowane łamigłówki, to się tutaj znajduje wprost od twórców, Ale znów, próbuję sobie przypomnieć, ale nic tutaj takiego nie było. I oczywiście mini boss Wildfire, który też będzie się tak pojawiać eventowo. Którymś z kilku postów wcześniej widziałem właśnie zapiskę, że jest to taki event boss, który będzie się pojawiać znienacka, tak jak Enderman czy inne tego typu rzeczy. Wildfire, czyli stary ulubieniec fanów, który triumfalnie powraca do uniwersum Minecrafta i też mamy go właśnie tutaj w Minecraft Dungeons. Zawitał w końcu po długim, długim czasie. Czy na plus, czy na minus, to wy ocencie, ja tylko przedstawiam fakty. I cóż, zmieniło się to, że punkty przygód są teraz przyznawane po oczyszczeniu każdego piętra wieży, nawet jeśli runda Towera się nie powiedzie. I uwaga, też bardzo, bardzo ważna rzecz, oczyszczanie wieży daje maksymalną liczbę punktów. Także jak teraz ktoś będzie się pytać, co daje najwięcej punktów Adventures, to macie odpowiedź. Gdy piętro zostanie oczyszczone ze wszystkich mobów, pojawi się wyskakujące powiadomienie, które wskazuje, że piętro jest teraz czyste, a nie tak jak poprzednio, dopiero kiedy klikniemy w otwarte przejście do następnego poziomu. To też wspomniałem już wcześniej w tym odcinku. Drogowskaz do wyjścia pojawi się teraz tylko wtedy, gdy piętro zostanie oczyszczone, ale to już jest raczej drobnostka. To tyle zmian, jeśli chodzi o wieżę. Przechodzimy dalej. Tak jak mogliście zauważyć, zmianie uległ wygląd interfejsu całego Adventure Huba, czyli centrum przygód, gdzie w łatwy sposób możemy przełączać się z jednego sezonu na drugi. Możemy ustawić sobie dany sezon w centrum przygód, co sprawi, że wszystkie punkty Adventure będą zaliczane do rangi w danym, wybranym przez was sezonie, czyli sezon pierwszy lub sezon drugi. Tutaj już zwróćcie uwagę na to, który aktualnie macie wybrany sezon, żeby też rangi zdobywać tam, gdzie właśnie aktualnie chcecie. Z tego, co sprawdzałem, niestety Tower jest taki sam w przypadku sezonu pierwszego i sezonu drugiego. Raczej tak być nie powinno, bo spodziewałem się, że właśnie w Cloudy Climb Tower będzie miał swój zwyczajny wygląd, ale niestety z tego, co teraz patrzyłem, no niestety tak nie jest. Dalej mamy luminescencję nawet w Cloudy Climb. Trochę to dziwne, ale cóż, no są tutaj pewne uproszczenia. Teraz przejdźmy do skrzyni. Tutaj oczywiście chciałem tylko i wyłącznie dodać, że twórcy podkreślają, że skrzynia ma dodatkowych 300 slotów, ale na daną postać, a nie na nasze całe konto. Zwróćcie na to też uwagę, także uważajmy, które postacie usuwamy, bo usuniemy również schowane itemki w skrzyni dla danej postaci. Zawartość naszego skarbca można przenosić na inne platformy za pomocą Cloud Save, czyli oczywiście zapisu w chmurze, czyli wystarczy zaimportować naszą postać z chmury i zaimportuje się również nasza skrzynia z itemkami. Mamy też nowe osiągnięcia i jest ich aż 10 w Luminous Night, to jest całkiem sporo, także też myślę, że W tym sezonie trochę się jednak skupimy na właśnie zadaniach, osiągnięciach, bo tego jeszcze nigdy nie robiłem, nigdy się nie skupiałem na achievementach w Minecraft Dungeons. Może czas najwyższy. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie zobaczyć tego typu odcinki, gdzie zdobywamy każde osiągnięcie po kolei. No, może być ciekawa seria. Zmiany i poprawki w wieży. Kowal zmieniający nasze itemy na wersje unikatowe, czyli tak zwany unikatowy kowal, teraz ulepsza ich poziom mocy w zależności od najsilniejszego elementu naszego ekwipunku, który posiadamy. I nareszcie twórcy wzięli się za glitcha z itemami 300+. Podobno naprawiono wiele trików i exploitów, które wykorzystywaliśmy, aby uzyskać zgliczowane itemy o mocy 300+. Ale myślę, że to jeszcze sobie sprawdzimy. Mimo wszystko cieszę się, że pracują nad tym wszystkim, bo już martwiłem się, że Tower po raz kolejny będzie popsuty, ale nie tym razem. Nie zapomniano również o metodzie na miny, czyli naprawiono glitcha z minami. Sposoby na ubijanie bossów, zanim jeszcze dobrze się nie zrespią, jeśli tylko podłożymy pod nich rozproszone miny. Kolejny strzał w kolano dla tych niecierpliwych graczy, a na plus dla tych najwierniejszych. Naprawiono również glitcha z morską fortuną, gdzie zwykły item otrzymywał status unikatu. Także teraz posiadając w zbroi właśnie morską fortunę, możemy sobie na spokojnie losować wszystko, co chcemy u kupca i już nie popadniemy ofiarą tego właśnie glitcha, gdzie nasza na przykład wędka będzie unikatową wędką. <laughs> Następną rzeczą jest to, że niektóre moby otrzymują wzmocnienie. Tutaj też macie na screenshocie mniej więcej, czego tutaj dotyczy wzmocnienie. A w tym odcinku przede wszystkim chciałbym się skupić na tym, że Jungle Abomination i Złowroga Zjawa również są zboostowane. Największe zmiany są właśnie w przypadku Jungle Abomination, gdzie mamy nowy 360-stopniowy atak trucizną, dodano połączony atak, który przywołuje pnącza i jednocześnie wystrzeliwuje 360-stopniowe strzałki. Utworzono nowy efekt pocisku i trucizny, dodano truciznę 5 sekund, tak 5-sekundową truciznę do ataku w zwarciu oraz odporność na trucizny i wszystko to zawiera się właśnie w Jungle Abomination. Wow! Koniecznie musimy to sprawdzić, już nie będziemy nawet czekać na Towera, aż w końcu się pojawi Jungle Abomination, pewnie w finałowej walce, ale myślę, że się przejdziemy. Może zrobimy z tego shorta. Też koniecznie napiszcie, jaką wersję wolicie. Złowroga Zjawa otrzymuje większe zdrowie. Mamy tutaj skok o 2000 na plus, jeżeli chodzi o jego życie, z 9000 na 11 i jest teraz pod wpływem zaklęcia Smiting, czyli karcenie, z tego co pamiętam. No ciekaw jestem, jak to będzie wyglądać. Karcenie powoduje to, że nieumarli otrzymują większe, zwiększone obrażenia właśnie od nas, jeśli posiadamy takie zaklęcie na naszej broni. Pójdziemy sobie I zaatakujemy tą złowrogą zjawę jako taki boss fight, może też właśnie w formie shorta, żeby przetestować, zobaczyć, jak to kurczaki działa. I cóż, na koniec filmu mam też dla was taką ciekawostkę. Oglądałem te wszystkie zwiastuny od twórców, filmy, no powiedzmy, że klatka po klatce i zauważyłem coś niepokojącego, a szczególnie średni poziom mocy postaci ze zwiastuna i to wprost od twórców. Jeśli twórcy podobno naprawili glitcha na itemy 300+, to jakim cudem do jasnej ciasnej na oficjalnym zwiastunie postać ma średnią moc na poziomie 371? Czy to kolejna wpadka? Czy to zapowiedź nowej apokalipsy plus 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 plus? Oj, chyba musimy pokopać głębiej, jeśli chodzi o informacje. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy zwróciliście na to uwagę i co o tym myślicie. Sam jestem ciekaw waszych teorii. Dzięki za oglądanie do końca i do zobaczenia już niedługo. Na razie siemanko i cześć!